Nazywam się Laura Makena i studiuję w Polsce, studiuję medycynę w Gdańskim Uniwersytecie Medycznym.
Zapraszamy na kolejny odcinek.
The food, the people, because all my family and friends are in Kenya, so I miss them a lot. They are loving. I haven't experienced as much racism as people would think. So I think Polish people are very welcoming and very warm-hearted people. I think it's a good program because you are able to help children and you help them and they can still stay home with their parents, so they're not fully adopted or taken away from home. So I feel like they have a chance to better their life and also stay home with their parents. So it's a very good program. The biggest difference is the development in very many sectors, like the healthcare system, the transport system. It's much more developed in Poland than here.
Dzisiaj jedziemy naszą ulubioną maszyną do domu, który budowaliśmy już w poprzednich odcinkach. Jedziemy im zawieźć jeszcze trochę materiałów do budowy, łóżka i tak dalej. Stelaże do łóżek. Deski do wybudowania kuchni. Patrzcie, jaki progres. 2 dni lub 3. Mieszkali w tym, przeprowadzają się do tego. Blaszany dach, także i podczas pory deszczowej raczej nic im nie grozi.
My plan is to come back to Kenya because I feel like there is more, there's a much bigger gap here to be filled for doctors than out there. So my plan is to come back.
Ze starego domu nie zostało nic. Zniszczyliśmy go dlatego, oni mogliby mieć tu kuchnię, ale problem jest, że wiatr z tej strony idzie i z ogniska szłoby na dom i mogłoby doprowadzić do pożaru. Dlatego kuchnia będzie zbudowana z drugiej strony i dzisiaj przywieźliśmy im materiały na budowę tejże kuchni. Także dziękujemy za wpłaty. Dom został skończony.
I like pierogi, and I also like the fish from there, from Gdańsk, because that's where I live.
Aha.
They have really nice fish.
Specjalnie na nasz przyjazd wypożyczyli namiot. Trochę ich przerosło organizacyjnie, jeszcze nie zdążyli rozstawić. Zostaliśmy zaproszeni do środka, do domku. Dookoła dość ubogo, ale trzeba zwrócić uwagę na Biedronka czy Lidl?
<laughs> Biedronka czy?
Lidl.
Lidl!
<laughs>
Asante sana.
Obiad somalijski trwa, kobiety siedzą oddzielnie, bo nie mogą razem z nami jeść. Jemy dla odmiany kozę, czyli to samo co przez ostatnie 2 dni, ale są też pomidorki, tak dla różnorodności. Jesteśmy na imprezie pocieszającej tego właśnie pana, bo niestety przed ślubem... Tak, on wygląda na bardzo zadowolonego. <laughs> Czyli swoją rolę spełniliśmy, bo niestety przed ślubem zostawiła go kobieta, a siostra miała być świadkową.
Ja miałam być świadkową na tym ślubie. A jestem niepocieszona.
A to też jest wspaniały element, ponieważ siostra chrześcijanka miała być świadkiem na ślubie muzułmanina.
Świadkiem na ślubie muzułmana. Więc dziewczyny, tutaj jest wolna partia, ma dużo wielbłądów, kawał pola, telefon w ogóle niezniszczalny. Fajny gość.
Teraz ma być jakaś oficjalna część, także zobaczmy.
Mimi ni mwenye hii boma.
He is the owner of the house.
Mimi naitwa Mzee Salah Hussein.
Maua na kijana mwingine tukahuzunika sana.
Po krótkiej wymianie uprzejmości jeszcze czas na prezenty z naszej strony. Dostają mąkę, chusty dla kobiet, koce, koszule.
Mgeni wa heshima tumewaelezea kwa nini tuko hapa.
Są nawet koszule Gucci'ego.
So ako special sana.
Patrzcie, jak się pomaga w Kenii.
Proszę bardzo, taka marka.
Pozdrawiamy z Isiolo. Where are the best parties in Gdańsk? <laughs>